Zapraszamy na pierwszą część rozmowy z siatkarzem Piotrem Gruszką, który opowiedział o swojej bogatej karierze reprezentacyjnej. Jest to pierwszy wywiad tego siatkarza po ogłoszeniu przez Andrea Anastasiego szerokiego składu kadry Polski na Ligę Światową dwa tysiące dwanaście.
Gość specjalny Piotr Gruszka, witamy Piotrek bardzo serdecznie, ponownie w Częstochowie.
Witam. Ponownie w Częstochowie, tak, na razie będę w Częstochowie, a tym bardziej, że tutaj mieszkam już od dobrych kilku lat, chociaż oczywiście wyjeżdżam czasami gdzieś pograć sobie w innych miastach i państwach, ale ogólnie Częstochowa to jest miejsce, które, które pewnie spędzę swoje życie i ze swoją rodzinką.
Tak przed chwilą rozmawialiśmy przed tutaj wejściem na i przed początkiem tego wywiadu, że troszkę to miasto się zmieniło przez te lata. Ty jako od, odwiedzasz je rzadziej, bo my możemy je widzieć na, na co dzień i jest spora różnica na pewno.
Znaczy, no, owszem, jest spora różnica i tym bardziej yy, jak się co jakiś czas przyjeżdża, tak, jest, jak z dziećmi, które rosną, a się ich nie widzi, nie? Że zawsze yy, tą, tą różnicę widać, na pewno jest yy, fajniej, ale wiemy też wszyscy, przede wszystkim młodzi, że może być jeszcze fajniej, nie? Czyli jest taki bardziej kulturalne to miasto, można zrobić bardziej większość jakichś tych właśnie takich miejsc, gdzie młodzież chodzi, bo, bo nie ukrywamy, że Jasną Górę, ludzie się kojarzą Jas-, Częstochowę z Jasną Górą i to będzie na pewno całe życie i tego nie mamy się na pewno co wstydzić, ale chcielibyśmy, żeby też była kojarzoną z miastem, gdzie młodzi mogą spędzić fajnie czas i, i też w tym kierunku to się rozwija, ale jeszcze jest na pewno sporo do zrobienia, ale, ale jest na pewno lepiej niż było.
O mieście sobie jeszcze za chwilkę porozmawiamy odnośnie twoich występów w A Z S-ie Częstochowa, natomiast e, mówiąc o tobie, były reprezentant Polski, to to bardzo dziwnie brzmi, powiem szczerze. Ponad czterysta występów w kadrze z orzełkiem na piersi, a tu musimy powiedzieć o, o tobie jako zawodniku, który kiedyś reprezentował Polskę. To dziwne, chyba dla ciebie również.
Dla mnie również. Mam pierwszą okazję w ogóle jakikolwiek wywiad przeprowadzić po, po sytuacji, jaka ostatnio była sytuacji, po, po, po prostu takim, jaki czas pokazał i jedno, co na pewno chcę zaznaczyć. W tym roku minie, mija dwadzieścia lat, jakbym był w reprezentacji. Ja nigdy nie zrezygnowałem z gry w reprezentacji i tak samo było tym przypadkiem, bo dwie rzeczy. Po pierwsze, po prostu nie dostałem powołania, to jest jakby, i to jest jakby naturalne w pewnym okresie i mnie to dotyczyło, dotyczyło teraz. Yy, przykrość dla mnie o, o tyle jest tak, że nie mogłem mieć szansy jakby walki o igrzyska, których mi bardzo zależało, bo już byłem na trzech olimpiadach i, i to wiedziałem, co to jest udział w igrzyskach i walka na igrzyskach, że mogłem powalczyć o to miejsce na, na, do tej reprezentacji, ale mówię, trener nie powołał, szanuję tą decyzję i nie mam jakby żadnych jakby z tym związanych jakichś sytuacji.
A po drugie Facebook uważam, który oczywiście no, używamy, jest to, jest to jakiś portal, który, który gdzieś pomaga do ten, to, to nie jest na pewno miejsce, w którym y, przy takiej karierze, przy tylu latach ja bym miał podziękować przede wszystkim wszystkim ludziom, kibicom, którym kibicowali przez te, tyle lat. Jeżeli coś takiego bym chciał zrobić, to bym to zrobił oficjalnie, czy w oświadczeniu, czy jakokolwiek w ładnym wywiadzie, a na pewno informacja, która była na Facebooku, po prostu była podana informacją, która się czasami tysiące głupot pojawia na tym Facebooku. I wciąż ta informacja była po prostu tokiem danej sekundy, żeby po prostu coś napisać, że coś się chyba skończyło, o tak.
Ale Lloyd Ball wracał do reprezentacji, Nikola Grbić wracał do reprezentacji, to prawda to, co prawda to rozgrywający, ale dla atakującego na pewno też by się miejsce znalazło.
Zgadza się. Nie, no i oczywiście jestem też realistą, także zdaję sobie sprawę i, i, i no wiecznie też nie będziemy grać wszystkim, no nasz rocznik się wszystkim siedemdziesiąty siódmy kończy. Został jeszcze Guma i Igła, który jest rok młodszy i no coś się na pewno kończy dla nas też, ale dla, dla kibiców, którzy nas od początku śledzili, nie? Bo to, bo to jest też bardzo ważne, bo teraz w większości tych kilkunastoletnich kibiców w ogóle inaczej nas odbiera niż ludzie, którzy nas od początku śledzą i którzy, gdzie, gdzie zaczynaliśmy jakby tą karierę i tą całą siatkówkę wielką. Ale nic, nie, mówię, ja nie zrezygnowałem z kadry, przyszedł okres, w którym po prostu zostałem niepowołany i tyle, szanuję to, będę teraz, to co już powiedziałem w jakimś tam opisie właśnie, że będę po stronie najlepszych kibiców świata, czyli będę w końcu mistrzem świata, bo ja w siatkówce mi się nie udało oprócz juniorów zdobyć go, także.
No właśnie, mistrzem świata wśród kibiców, ale masz tych osiągnięć w kadrze sporo. Złoty medal na Mistrzostwach Europy i od razu M V P w dwa tysiące dziewiątym roku, srebrny medal na Mistrzostwach Świata w Japonii w dwa tysiące szóstym roku, były również medale w Lidze Światowej, drugi medal w Mistrzostwach Europy. Który tak najbardziej tobie jest bliski ten tytuł? Jeszcze oczywiście to, co przed chwilą wspomniałeś, trzy razy na Igrzyskach Olimpijskich, to też jest nie lada osiągnięcie.
No na pewno cieszę się, jestem dumny wobec nawet siebie, że ta kariera tak mi się potoczyła i zawsze można powiedzieć, patrząc na, na, na narzekanie, mogło być inaczej, ale mogło być już inaczej, inaczej w drugą stronę. Ja jestem naprawdę, cieszę się przede wszystkim, że, że taki długi okres czasu byłem w zdrowiu i to mi pomagało walczyć z wszystkimi zawodnikami, bo, bo troszeczkę zawodników w tej reprezentacji przez tyle lat, co byłem w niej, się przewinęło. I ta konkurencja, rywalizacja to było to coś najwięcej, dzięki czemu te wyniki były. I każdy medal jest szczególny, każdy medal jest, ma swoją historię. Jakby to jest jakby, teraz może nie będziemy opowiadać każdym, ale każdy medal ma swoją historię. Na pewno takim krokiem takim, który dał kopa polskiej siatkówce też był, równie, był myślę, ten medal w dwa tysiące szóstym z Lozano, który na Mistrzostwach Świata, ponieważ wtedy zaczęło się nie to, że boom na siatkówkę, ale uwierzono, że można osiągać z reprezentacją wyniki. I to się potwierdza, bo, bo cały czas jesteśmy na bieżąco i od tej pory już zdobyliśmy trzy medale, cztery, bo jeszcze teraz Puchar Świata chłopaki zdobyli w ciągu raptem czteru lat, nie? I to jest to, co, Co na pewno dało takiego sentymentalny medal, bo, bo wywalczony po naprawdę ciężkiej kadrze, bo wtedy mieliśmy bardzo długi okres, bo nie było chyba Ligi Światowej i pół roku przygotowywaliśmy się, bo to było też w listopadzie w Japonii, także kawał, kawał pracy, ale, ale to coś, co, co, co na pewno zaczęło tutaj to, to, co się dzieje w siatkówce, takie jeżeli chodzi o wyniki.
No i to też chyba to był szczególny medal w Japonii, bo wygraliście to dla, dla waszego przyjaciela z boiska, którego już niestety wtedy zabrakło. Tę scenę, kiedy wchodziliście na drugi stopień podium w koszulkach z numerem szesnastym świętej pamięci Arka Gołasia, na pewno długo zostaną w historii polskiej siatkówki.
No na pewno przede wszystkim yy, długo pozostanie Arek w naszej pamięci, to jest najważniejsze i to był taki na pewno symbol dla nas i różnie się mogło potoczyć oczywiście, ale wiedzieliśmy od początku, że każdy wynik, który osiągniemy najlepszy, chcemy Arkowi zadedykować, ponieważ yy, był jednym z nas, no był jednym z nas i, i, i dla ludzi mieszkających w Częstochowie, bo też tutaj sporo czasu spędził. I wcześniej mieliśmy Mistrzostwa Europy, nawet y, pamiętam sytuację moje jakieś z nim, które mieliśmy tu Mistrzostwa Europy i tak dalej, opowieści. I to wszystko się no nie tak miało potoczyć i to na pewno było dla nas przykre. Cieszyliśmy się bardzo, że w jakiś sposób mo- mogliśmy uczcić i, i przypomnieć ludziom na świecie, że taki zawodnik był również częścią nas na tych Mistrzostwach Europy, a w sercach będzie oczywiście na całe życie. Ja już tutaj jakby nawiążę teraz sytuację podobną z, yy, była we Włoszech z Wigorem Bovolentą. Yy, akurat to wszystko działo się w mieście, w którym teraz tam jestem, czyli w Rawennie i to wszystko widzę, jak Włosi jak samo przeżywają to wszystko i, i pojechałem na pogrzeb również yy, z, z czystego szacunku. I dziennikarz jeden, z który włoski jest, podziękował mi za obecność i, i myślę, że to jest właśnie to, że to jest, to jest rodzina siatkarska na całym świecie i to jest bardzo ważne. I tak samo wtedy chcieliśmy właśnie pokazać, że Arek, chcieliśmy pokazać, że to jest zawodnik, który jest z nami i żeby świat sobie o nim przypomniał, żeby, że taki zawodnik jest i był i dla kogo to zrobiliśmy tak naprawdę wtedy.
Kończąc wątek reprezentacyjny, jeszcze raz chciałbym wrócić do Igrzysk Olimpijskich. Trzy razy byłeś na olimpiadzie, najpierw była Atlanta, później była Grecja, była Ateny i był również Pekin.
Ateny.
Co jest takiego dla sportowca właśnie biorąc udział w, w tym, w tym turnieju raz na cztery lata, ale to też chyba obecność w wiosce olimpijskiej z gwiazdami sportu, którzy, z którymi normalnie możesz zjeść śniadanie, obiad na stołówce i wszyscy jesteście równi.
Nie no, w ogóle ja zacznę tak. Yy, Igrzyska olimpijskie to jest, yy, to jest taki turniej, takie coś, że w większości dyscyplin, bo nie wszystkie dyscypliny mają udział w Igrzyskach Olimpijskich, na które każdy, który, każde dziecko, które zaczyna uprawiać jakąś dyscyplinę i w jakiś sposób y, trenuje, no marzy o, o igrzyskach i marzy później w konsekwencji tego o medalu na Igrzyskach Olimpijskich. I, i to, to jest spełnienie marzeń każdego, myślę, sportowca, który o tym zaczyna myśleć. I tak było też w tym przypadku. Pierwsze igrzyska, ja mogę dać pokrótce te trzy olimpiady. Pierwsze igrzyska to były Atlanta. Pojechałem, miałem osiemnaście lat.
Ledwo co po maturze i, i to wszystko takie... Teraz jakby pamiętam, jak byłem, co się tam działo, ale to dla mnie tak nie docierało. To było dla mnie takim, takim szokiem w tak młodym wieku, że byłem, po prostu było super, minęło i stwierdziłem, mówię, kurczę, no dobra, no ale trzeba pojechać na drugą olimpiadę, żeby tak głębiej w to wejść, co to jest za turniej. I Ateny już był takim pierwszym, pierwszym, pierwszym właśnie sygnałem, że, że to nie są już tylko, nie jest to tylko udział w igrzyskach, bo to była już walka o, o coś więcej. Może i walka gdzieś o czwórkę, może gdzieś tam coś, tam zajęliśmy tam pięć osiem miejsca, także to już był dla nas jakiś wynik. No i Pekin to już było wiadomo, to już był cel od razu przed wyjazdem, że walczymy o, o medal, o czwórkę, o medal. Nie udało się po, po, po meczu właśnie z Włochami, którym odpadliśmy z tej czwórki, ale, ale mówię, igrzyska to jest coś wspaniałego i każdy zawodnik, każdemu życzę, który, który uprawia sport, przede wszystkim siatkówkę, bo to jest to, po co się to robi.
Piotrek, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku przyszedłeś do A Z S-u Częstochowa. Ja czytałem wywiad z tobą, że określiłeś to przyjście wtedy do takiego klubu jako spełnienie marzeń. Z perspektywy czasu i tych dwóch złotych medali Pucharu Polski, to chyba te słowa nadal są aktualne.
Jak najbardziej. No myślę, że teraz jakbyśmy spytali młodych ludzi, którzy przychodzą do, do Częstochowy, a śledzę też jakby wywiady i śledzę tych chłopaków, których, których nie znam, ale czy to Stańczak był, czy Demie z rok temu i tak dalej, no to, to oni sami mówią, że takiemu klubowi nie można odmówić, jeżeli ten klub się pyta i I na pewno teraz jest perspektywa, że akurat chłopaki nie grają o medal, ale to jest historia i to jest historia i w tym roku tą nagrodą za tą historię był ten puchar, który zdobyli. Challenge Cup, co oglądałem też również w telewizji i śledziłem do końca ten wynik, bo emocji było sporo. Cieszyłem się bardzo, bo, bo wiem, co to znaczy wygrać Puchar Europejski, nawet jeżeli to wszyscy Challenge Cup, ale to jest Puchar Europejski i o tym nie zapominajmy. Ja wygrałem ten puchar, jak grałem w Turcji właśnie, ten Challenge Cup i, i, i tak samo w Turcji to było odebrane jako naprawdę wielki sukces danego klubu, ponieważ to jest puchar europejski, co jeszcze powtarzam się, ale ludzie. Cieszmy się z tego, co, co polskie zespoły zdobywają, a nie, a nie narzekajmy, że to jest puchar, nie wiem jaki, tam jak już nie będę ukrył, yy, mówił określenia, które, które większość ludzi gdzieś tam tych takich znawców yy, komentowało. I to pokazało, jak ludzie na to czekali i fani Polonia, bo to było widać, gdzie ile, ile było kibiców i jak się emocjonowali i jak bardzo cieszyli się po zwycięstwie, także to na pewno. Ale to jest, mówię, to jest historia, tradycja i ten klub jest znany nie tylko w Polsce, ale i za granicą. I to jest klub, który zawsze funkcjonował właśnie na, na, na zgraniu, na, na, na kolektywie, nie zawsze na gwiazdach. Wtedy jak przychodziliśmy w dziewięćdziesiątym piątym, to też przyszedłem ja, Dawid, Damian Dacewicz, Marcin Nowak, który tutaj oczywiście stąd jest, Robert Prygiel, Misiek Hadała, Dawid Murek, to są wszystkie osoby, które my byliśmy wtedy właśnie taką, no, gówniarzami. Ale czym wygrywaliśmy wtedy y, pierwszy rok, tylko zdobyliśmy brązowe medale, ale tak to później mówię, to jest kolektyw i nad tym, nad tym Częstochowa zawsze była górą nad innymi zespołami i to do dzisiaj pokazują nawet może nie najmocniejszego składu, czy największego budżetu, Walczą cały czas z tymi najlepszymi, nawet w tych meczach i, i, i cały czas się liczą. I to jest właśnie to, że, że Częstochowa zawsze ma szacunek u innych przeciwników.
Który finał zapamiętasz w barwach A Z S-u, ten pięciomeczowy z Chemikiem, gdzie wygraliście po naprawdę już bardzo trudnej sytuacji, czy ten, kiedy odchodziłeś do Włoch, gdzie też wygraliście w Kędzierzynie, ale tam były z kolei trzy mecze i w tym trzecim meczu, z tego co pamiętam, to bardzo szybko, bo w ponad godzinkę rozbiliście klub wtedy z Opolszczyzny. I od razu drugie pytanie, bo kibice się tym emocjonowali. Wojna kędzierzyńsko-częstochowska, częstochowsko-kędzierzyńska. Jak wy, siatkarze, się na to zapatrywaliście? Były jakieś niesnaski wtedy między zawodnikami z tych dwóch klubów? Jakaś specjalna mobilizacja na te mecze, czy, czy to tylko przede wszystkim u kibiców?
No nie, nie, to nie tylko kibiców, a właśnie kibice są jakby taką, oni czują to, co czują jakby wobec siebie jako kibicowania, ale to są ludzie, z którymi my mieliśmy kontakt. No ja tutaj jak graliśmy wtedy, to mieszkaliśmy w większości chłopaków w akademiku, także my jakikolwiek urodziny, cokolwiek się nie działo, to myśmy robili to wspólnie i stąd bardzo utożsamialiśmy się. Często właśnie to, że, że zawodnicy się utożsamiają z kibicami i to jest bardzo ważne, bo zawsze czy jest dobrze, czy jest źle, to z tymi kibicami się jest i to kibice pokazują też. Są oczywiście sytuacje czasami, które się tak wychylą poza wszystko, ale, ale to wszystko wraca do normy, bo wszystkim zależy na jednym, na dobrze, dobro A Z S-u jest najważniejsze tutaj. I, i tak mówię, utożsamianie się i myślę, że jeśli chodzi o pamięć, to jednak ten, ten, ten finał, yy, ten z Kędzierzynem, który wygraliśmy piąty mecz u nas.
A tak, ja się pomyliłem, bo to oczywiście, ale przegryw było po jeden w meczach w Częstochowie, to tak.
Pierwsze dwa mecze były trzy dwa, dwa trzy, później pojechaliśmy, pierwszy przegraliśmy trzy jeden i, i pamiętam, tam taki Staszek Gościniak <laughs> taki wabank zagrał troszeczkę, bo wpuścił, na przyjęciu grał Dawid Murek i puścił Miśka Hadałem, nie wrzucił na atak i, i z Robertem byliśmy w dwójkę na ataku Pryglem i to zdało egzamin, bo poprawiliśmy przyjęcie, siłę ataku i tam było fajnie, tam już mieli kwiaty, orkiestry, puchary, pamiętam tak dziś naprawdę i nagle, i nagle coś im nie, nie wyglądało i przegrali mecz i później przegraliśmy tutaj piąty mecz.
Dwa, trzy.
Hala wiemy nam, trzy tysiące ludzi liczy, a wtedy to było prawie sześć tysięcy ludzi i no zostawili nam boisko do grania, żebyśmy mogli grać. I pamiętam słowa Gierymskiego, bo tam jeszcze Sławek Gierymski grał w Fodzie i mówi, jak, jak tu mamy grać? I, i tu faktycznie mecz był trzy zero szybciutki i to, to były emocje, gdzie to było wielkie święto dla nas, dla młodych wtedy zawodników, ale dla kibiców również. Bo drugi mistrz Polski z Maćkiem Jaroszem to już...
Było.
Od, tak, było, odbyło się.
Było, odbyło się.
Przegraliśmy w tym sezonie tylko Puchar Polski w Sosnowcu, ale, ale mistrz, sprawa Mistrzostwa Polski była po prostu, byliśmy zdecydowanym i faworytem, ale i pokazaliśmy, że tym faworytem byliśmy Mieli rację, że jesteśmy faworytem, bo, bo się uporaliśmy bardzo spokojnie w tych trzech meczach finałowych i finał bez historii, można wtedy można powiedzieć.
Yy, tak, to jeszcze...
A drugie pytanie co było?
To nie, to już chyba od, odnośnie tych yy, zatarczków kędzierzyńsko-częstochowskich.
A, o tym, nie, nie, tutaj oczywiście, bo wtedy to tak, tak naprawdę to były dwa najmocniejsze kluby, nie było tak, że jest kilka zespołów mocnych, tam były dwa najmocniejsze i, i tutaj wiadomo, wyniki były gdzie co dostanie, każdy miał swoją historię klubów i tak dalej, ale tak, to było, my to samo czuliśmy i to były emocje większe niż, niż, niż normalny mecz, niż tylko finałowy mecz. To był, to był mecz z Kędzierzynem i, i na pewno jakieś tam wypowiedzi w tych czasach były zawodników, czy różne sytuacje zachowania, co irytowały i każdy jakiś miał taką, że z Kędzierzynem to jednak trzeba wygrać.
Było ciśnienie, prawda? Nie tylko...
Znaczy takie pozytywne ciśnienie, tak, tak.
Takie pozytywne, oczywiście, że pozytywne. Yy, jesteś tutaj w Częstochowie, tak jak mówisz, masz dom, yy, występowałeś parę lat i też przeczytałem, że chciałbyś kiedyś w A Z S-ie zagrać. Kibice czekają na ten powrót. Ja pamiętam taki mecz reprezentacji Polski, który, który graliście przed sezonem chyba yy, kilka lat temu i Marek Magiera, speaker, powiedział, że Piotra, Piotra Gruszkę kibice w Częstochowie będą, będą oglądali częściej na parkietach, yy, na parkietach tutaj Hali Polonia, a wtedy chyba przyszedłeś do A Z S-u Olsztyn, z tego co pamiętam.
Było coś takiego.
No, albo gdzieś indziej.
Yy...
W każdym bądź razie kibice odebrali to tak, że już Piotrek Gruszka tutaj zagra, a summa summarum nie zagrał.
Kojarzę, kojarzę, kojarzę sytuację, ale, ale nie wiem, jak to się dalej potoczyło, który to był rok, ale nie wiem, no, znaczy ja nie mówię nie, pewnie, że byłoby mi bardzo miło zagrać w A Z S-ie, bo mówię, tutaj ten klub yy, to był taki poza Bielską Białą, z którym zacząłem yy, przygodę z seniorską siatkówką, to jest klub, w którym to wszystko można wybuchło w tej, tej, tej seniorskiej siatkówce. Tutaj pierwszy medal Mistrzostw Polski, tutaj reprezentacje wszystkie lata i tak dalej. I to jest klub, który na pewno mam sentyment do tego klubu bardzo duży. Jestem pierwszym kibicem. Teraz jak nie gram w żadnym polskim klubie, to oczywiście pierwszym klubem do kibicowania jest Częstochowa. Sentymentu i szacunku, bo tutaj mieszkam też. No to nie, no Częstochowa widać, że stawia na młodych, no jest jeszcze Dawid i Gierek, ale stawia na młodych i myślę, że, że tą drogą będą szli. Yy, ale nie wiem, może, może jak nie, ja nie grając, może w innej roli gdzieś się tutaj na pewno przydam. No zobaczymy, no ale na pewno cieszę się, będę mógł siedzieć i na pewno będziemy się widzieli częściej na hali niż, yy, niż poza, chociaż kto wie. <laughs>
Spędziłeś to, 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 o czym mówiłeś, parę sezonów we Włoszech, była Turcja, była Francja, było kilka klubów w Polsce, ale teraz pytanie właśnie odnośnie te wyjazdy zagraniczne, bo twój rocznik, ten o którym wspominaliśmy, siedem siedem, był bardziej taki chętny ku wyjazdom zagranicznym. Sebastian Świderski, Dawid Murek, później jeszcze Łukasz Żygadło wyjechał. Teraz zawodnicy starają się Grać w polskiej lidze, w Plus Lidze ze względu na poziom, ale też warunki pewnie finansowe się poprawiły. A tak patrząc z perspektywy twojej, ile dały tobie te wyjazdy pod względem siatkarskim za, gra- za granicę, no i czy na, namawiałbyś młodych adeptów siatkówki, którzy wchodzą dopiero w ten sport, żeby jednak obierali tę drogę, którą ty wybrałeś, czyli drogę gry w innych ligach?
Znaczy tak, polska siatkówka poszła, zrobiła bardzo duży krok, jeżeli chodzi o, o wszystko. O poziom ligi, o poziom zawodników, o przygotowanie mentalne, przepraszam, o trening mentalny i przygotowanie takie zawodowe, można powiedzieć. Bo wcześniej, jak mówię, były dwa kluby czy trzy. Rywalizacja, no jednak była powiedzmy sześć tygodni w sensie takim, taka bardzo trudne mecze w roku, a tutaj no jednak co tydzień trzeba się sprężać. To ogólnie cały ogół poszedł siatkę do przodu i wtedy to było normalne, że wszyscy chcieli wyjechać, bo nie tylko z Polski, ale wszystkich innych krajów do, do Włoch, bo, bo organizacyjnie poziom ligi, zawodników przede wszystkim zespołów i pracy, którą się wykonywało, był, no była, no była różnica i jakby każdy widział swoje szanse, żeby tam jechać i spróbować te, te nauczyć się czegoś innego. Na pewno takim jednym punktem gdzieś, bo to oczywiście gdzieś to wszystko szło do przodu i jak zawodnicy się uczyli, tak i trenerzy się uczyli. Był ten dwa tysiące szósty rok, gdzie przyjechał Lozano. I ja uważam, że sporo zmienił w polskiej siatkówce, w sensie takiej coś nowego, coś innego, zagranicznego. Niekoniecznie można powiedzieć, że wszystko było lepsze, ale coś nowego, inne spojrzenie. I trenerzy zaczęli też inaczej troszeczkę wszyscy patrzeć na to, trochę budować inaczej zespoły, inaczej pracować. I uważam, że te efekty dają efekt teraz, ta, ta, ta praca, którą, którą wykonywaliśmy. Teraz niekoniecznie bym namawiał wszystkich, żeby wyjechać, bo mówię, jeżeli, jeżeli ci młodzi trenerzy, którzy są i będą się chcieli rozwijać i będą otwarci na sugestie innych, a nie tylko zamknięci w swojej głowie, że ja wiem wszystko, to na pewno nie trzeba tego robić, a wyniki pokazują zespołów, które są w Polsce i jeżeli chodzi o sportową stronę, że nie trzeba wyjeżdżać. Finanse myślę, że też to nie jest już temat, który, który trzeba uciekać za granicę, chyba że jest się naprawdę już zawodnikiem takim już top i, i wtedy te pieniądze na świecie naprawdę potrafią ludzie wydać, żeby takiego zawodnika zatrudnić i myślę, że tutaj wtedy już finanse jednak biorą górę nad stroną sportową, ale nie traci się sportowo, ponieważ się oczywiście, żeby wydać duże pieniądze, trzeba jechać nie do Dubaju, ale do typu Rosja czy bardzo mocnych klubów we Włoszech, które utrzymują finansowo poziom sportowy.
Druga część rozmowy z Piotrem Gruszką już we wtorek we Fleszu Sportowym na w w w kropka czewa kropka t v.